W wielu regionach Polski widać na odległość do stu metrów. Mgły poważnie ograniczają widzialność od ziemi lubuskiej przez Wielkopolskę, Kujawy, region łódzki, Mazowieckie, Świętokrzyskie, aż po Lubelskie na Podkarpaciu też się te mgły snują. Są naprawdę miejscami bardzo gęste. Wiatr jest słaby, więc będziemy się mierzyć z tymi mgłami jeszcze w przedpołudniowych godzinach. A potem, kiedy odpuszczą, to zobaczymy słońce. Na pewno da się je zobaczyć najszybciej na Mazowszu i w regionie łódzkim. Jakieś przebłyski będą się też pojawiały miejscami w południowej Polsce, natomiast na północy więcej chmur i tam od środkowej i wschodniej części wybrzeża aż po Suwalszczyznę będą się pojawiać opady deszczu. W górach, wysoko w górach deszcz będzie się mieszał ze śniegiem, na szczytach Tatr pewnie jeszcze przybędzie śniegu. Z tych mgieł utworzą się też lokalnie niskie chmury. Wiatr przyspieszy tylko na wybrzeżu, a to jest temperatura, jakiej się spodziewamy około dziesiątej. Co przyniesie druga część dnia? Zobaczmy proszę. Na termometrach, prawdę mówiąc, niewiele się zmieni. Czekamy ciągle na to babie lato, ale na horyzoncie jeszcze jest raczej mało widoczne w najbliższej perspektywie. No ale do tych trzynastu stopni temperatura może dojdzie miejscami na wybrzeżu i bardziej na Pomorzu, bo na wybrzeżu to i takiej nie poczujemy, bo tam będzie mocniej wiało. W pozostałych regionach ten wiatr słaby, stąd te niskie chmury będą długo wisieć nad nami, ale słońce poradzi sobie z nimi w południowej Polsce. Tam powinno być dość pogodnie. Sporo przebłysków też w centralnych regionach, na północy raczej szare niebo i te przelotne opady deszczu będą się pojawiały od Szczecina aż po Suwałki. Na barometrach na razie bez większych skoków, w Warszawie tysiąc jedenaście hektopaskali. Tak będzie zapowiadał się ten dzień. Bardzo Państwu dziękuję. Do zobaczenia niebawem.